Hej, cześć, siemanko moi mili, mówi dla was z tej strony Kav, a to jest Minecraft. Dam, dam, dam. Tesco, tu lubię zakupy. Dobra, żeby nie było autoreklamy, to jesteśmy na serwerze bodajże Jaki to jest typ serwera? Dawno nie grałem w Minecrafta, no te z wyspami. Dobra, zapomniałem. No, dobra, mniejsza o to, wiecie, no z wyspami, że Sky Island czy jakoś tak. I tu mamy wszystkie zasady regulaminowe, kary, jakie możemy dostać, zakazy wszystkie zakazy najważniejsze i nagrody, nie wiem za co. Nagrody, nagrody, nagrody. Zakaz multikontu, dobra. No i tutaj mamy wszystko. O, info o wyspach. Plecak zobaczymy. Co? Nie mam permisji. Nie mam, nie, nie. Nie mam permisji. Nie mam permisji. For forever. Mam przy okazji kit gracz. I sobie pójdziemy tutaj, bo to fajnie wygląda, tak? Można iść. O, jakieś te. O, lawa. To wszystko jest w takiej kuli chyba. Aha. Nie no, spoko. Taka dosyć duża ta kula. Nie, mi to nie pasuje. Cobblestone. Można kopać? A, głupi ja. Jakby można było kopać, byłoby za łatwo. Okej. I jest rea create. I dam. Naprawdę? Naprawdę? Ale jest okej. To spoko. 16 kobla, no to po świeczki. Dwie świeczki. Chodź, tą świeczkę bym zabrał i postawił tu. Tak łyso, może wkram tekstur paka. Resource pack. Flowa może. O, down. I powinno być ok. Tak bez tekstur paka to tak brzydko, nieładnie. No, tak brzydko. Tak be. No nieładnie po prostu bez tekstur paka, a z tekstur pakiem o wiele ładniej będzie. No, poproszę o szybsze. O! I od razu Minecraft staje się ładniejszy. A tu mam jakieś te mody? Nie, nie mam. No szkoda. No to ścinamy drewno. Mamy tu a propos jakąś siekierkę? Nie, tylko jest... A, nie ma. Szkoda. No, poproszę o ścinanie drewna. Wow, 120 FPS-ów mam przy nagrywaniu. Tak fajnie.
No, szybko, szybko. Ścinaj. Marka, Marian, Marian, dawaj. Co tak wolno? Leć, leć tym koksem. No, co tak wolno? No, gdzie ty jesteś? Okej, czyli tak to mamy sand, dirt, melon jakiś, mushroom, pumpkiny. Okej, czyli wszystko. Czyli najpierw to trzeba na sadzonki. O, już można posadzić. I tak, z tego workbench. Workbench sobie postawimy tu. Z workbencha patyki. Chyba mam tu patyki. Mam patyki? Nie mam patyków, ale mam to. Okej. Patyki. No. I kilof jeden. Okej, kilof mamy. Teraz tak, jakoś tu trzeba. Okej, mam już. Tu, tu, tu. Chyba podgłośnię trochę dźwięki. No nie możecie. O, teraz będzie dobrze. Hop, hop. I dwa, tu będzie woda. <gasps> Nie! Dirt! No, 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 no. Hop. Hop, okej. Jest dobrze. Czyli tak tu potrzebujemy ice. Okej. I z tej strony tu możemy jedno zatkać. Lawę. Okej. I mamy cobblestone generator. O, i sobie nakopiemy troszeczkę. Aha, nie. No to ja to przyspieszę może wam. No, żeby to wam tak nie... Jak nakopię stack kobla, to o, cięcie, jak nakopię stack kobla, to wtedy... To po prostu wtedy będzie po cięciu. Wracamy już po przerwie, o. I tu mamy już nakopane ładnie. Tu jest wszystko ładnie, ok. Więc to odkładamy. O, właśnie, przy okazji mam 8 żelaza, więc bogactwo, redstone, węgiel, to wiaderko możemy odłożyć, deski. O, chociaż sobie tak to weźmiemy i to tu wylejemy. O, nawet działa. <laughs> Hehe. Chłe, chłe, chłe. Okej. Mogę jeszcze sobie wziąć dwie pochodnie.
O kurde. $1000 za emerald. A zdzierstwo takie, że masakra. O, i tu zaczynamy. Okej, hop, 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 hop. Hop. Ty, ps, ps. O, jestem. No i tu sobie stawiamy jedną pochodnię. I teraz idziemy naokoło. Okej. I budujemy dalej, dalej. Okej, tu jest dobrze. Teraz tu, tu. Tu, tu, tu. Tu, tu. No jeszcze jedną kratkę muszę. Okej. I tu sobie postawimy drugą pochodnię. Okej, i tu połączymy. No tylko to tutaj damy sobie takie małe przejście tylko. Okej. Up. Ja chcę wyżej. No, jestem wyżej. Okej. To weźmiemy 3 na kilof. 3 kilof. To. I spróbujemy jakoś to tutaj ogarnąć sensownie. Okej, tak. Tak. No, okej. I ja będę chciał... Okej, jeszcze może o jedno to powiększę. No. To z tej strony będę powiększał, bo mi to najlepiej powinno wyjść. I lecimy, lecimy. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Okej. I dalej, raz. O, o. Kilofa nie wziąłem, fuck. No to jest dobra. Hop, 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 hop. No znowu. No, znowu. Tu, o. Jeszcze jedno. Hop. Hop. O, okej, jest. Ładnie, pięknie, idealnie. No to dobra, teraz tu. A nie chcę rosnąć ciągle. To okej, potrzebuję jeszcze dwa patyki. Na łopatę. Bo chcę trochę skopać już tego. Okej, łopata.
No. Fuck. Ja to wiedziałem, ja to wiedziałem. Znając moje szczęście, że tak będzie. No, fuck. Tu jest lawa. Okej, czy trzeba zrobić?
Wiem, jak to.
Okej, już wiem, jak to trzeba zrobić. Tak, o, na początku mamy wiaderko puste. Nie mamy. To jedno wiaderko na lawę. Okej. To niech to spłynie. Dobra, tak o.
Pierwsze.
Albo z pierwszej będzie właśnie tu. No. Tak, okej. Jest ok. I teraz lawę. Szybko. I to pod lawę. I mamy. Ok. I teraz muszę wziąć dirt. Dirta muszę wziąć. I na jakim tu jesteśmy poziomie? 155. Ok, czyli możemy śmiało jechać tutaj. I... O, to będzie mi lepiej. Hop, hop. Ok, i teraz kopiemy. Bardzo, bardzo, bardzo szybko. Nic was tak naprawdę nie ominęło, tylko trochę bałaganiłem tak trochę bardzo. Gdzie tu mamy cobblestone? Nie mamy? Nie mamy już kobla? Kobel, kobel, kobel. O, jest. No tu możemy sobie zrobić taki też stone generator. Źle. Wróć. Kilof. Ok. I to sobie skopiemy. Ok. I tego. Raz, raz, raz. Tu będzie woda. Woda.
Jedno.
Jedno w dół. Tu się tworzy. Ok. I tu lawa akurat. Idealnie. Idealnie. Lepiej tego wymierzyć się nie dało. Dobra. Teraz tylko jedna lawa.
Tak,
Źle. No jasno, że źle. Coś, co się nie spali. Dobra, zaryzykujemy. Okej. No, okej, dobra, woda. Jo. Pochodnie. Raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa. Raz. Dwa. Trzy. I hop. Jest, jest. Czyli to możemy zniszczyć. To zniszczyć i szybko wziąć. Jest. Cobble. Cobble, cobble. Cobblestone. Cobblestone. Jest. Cobblestone. No to chyba na tyle dzisiaj było w tym odcinku. Może jeszcze coś wrzucę. No co tak, no dzisiaj tylko przenieśliśmy wyspę na niższe piętro. I tu sobie trochę trawy damy, żeby się rozrosła. Okej. I to możemy zniszczyć. No to na tyle w dzisiejszym odcinku i zapraszam Was do następnego, który będzie nie wiem kiedy, chyba jutro albo jeszcze dzisiaj. Więc pa pa!